A czekaj, mamy ten do re- rekrutacji.
Na daleko, na daleko jest.
dwanaście plus mutacja.
U nas może tak być. Ja pierdolę. Dwa razy pod rząd ma bana, dziękuję.
Czemu?
No typ dostaje bana za to, że mnie dwa razy pod rząd zabił.
A. Co na organizacjach. Czemu większości aut nie ma?
Spoko. Bo albo gdzieś w trasie, albo na D M-ie.
A.
Zobacz, ja zaraz zobaczę. No Santos...
Tylko problem jest w tym, że ja widzę większość...
San Fierro? X pięć? Kto, weź sprawdź, kto kierowca Francik. Nie wiem, czy zarabana nie dostanie ten Francik. Dobra. Jak to jest u nas w organizacji. A to jest na giełdzie. Francik jest u nas w organizacji? Nie. Po prostu ktoś ma kluczem, myślę.
Aha.
Kampi za pojazdem cały czas. Mówiłem, daj mi kałacha, Lodomir. Mówiłem.
Idź, idź do was?
Nie masz broni nawet.
Łapki.
Nie się bawić na podwójnych zabójstwach.
Jaką furę wziąć? Mogę taranować.
Pierdalaj z tego D M-a już na B W.
No, za, za podwójny za... O, jeszcze ręczny, o, nieładnie, nie wolno ręcznego.
Dobra, bo to nagram i na bana polecisz, ty dziwko jebana, wypierdalaj stąd.
No zaraz ty polecisz na bana za to, że ręczny zaciągasz. Dzięki, nara, nagrane.
Taranować czy nie?
Zamknij tą pizdę.
Ty leci na bana, masny, dobra. Ja typa reportuję, czekajcie.
Czemu mamy tak dużo